Cotygodniowe koncerty, znajomości w radiu i w telewizji, pomoc w promocji Twojej muzyki. Czy to wszystko może zapewnić Ci menedżer muzyczny? Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Cześć muzyczni biznesmeni! Ja nazywam się Krzysztof Jongryz i przekazuję wiedzę, która ma Ci pomóc w rozwoju kariery muzycznej. Jeśli poważnie myślisz o swojej karierze w biznesie muzycznym, to zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić najnowszego odcinka. Kliknij również w dzwoneczek, aby być o nim poinformowany. W dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, jak znaleźć menedżera muzycznego. Prawdopodobnie jesteś na etapie lub będziesz na etapie poszukiwań menedżera muzycznego. Jest to osoba, która dzięki swoim znajomościom i doświadczeniu jest w stanie rozwinąć Twoją karierę muzyczną. W dzisiejszym odcinku podam Ci 6 sprawdzonych metod na znalezienie menedżera muzycznego. Na końcu odcinka podam Ci jeszcze bonusowy, siódmy sposób, dlatego zostań do końca. Na samym początku warto się zastanowić, kiedy tak naprawdę potrzebujesz pomocy menedżera muzycznego. Możemy to podzielić na dwa aspekty. Pierwszy, kiedy nie masz czasu zająć się wszystkimi sprawami organizacyjnymi związanymi z Twoją karierą muzyczną. Nie wynika to jednak z faktu, że nie chce Ci się takimi sprawami zajmować, tylko po prostu Twoja kariera nabrała takiego rozpędu, że nie jesteś w stanie samemu zadbać o wszelkie sprawy organizacyjne związane na przykład z koncertami, czy też negocjowaniem kontraktów. W takim przypadku menedżer jest Ci zdecydowanie potrzebny. Druga sytuacja, w której warto nawiązać współpracę z menedżerem muzycznym, jest to, że nie posiadasz jeszcze określonych umiejętności, które spowodowałyby rozwój Twojej kariery muzycznej. Mogą to być umiejętności związane na przykład z promocją Twojej muzyki i z marketingiem muzycznym, ze sprzedażą Twojej muzyki, organizacją koncertów, czy też negocjowaniem kontraktów. W tym przypadku umiejętności takiego menedżera również będą dla Ciebie bardzo pomocne. Odpowiedzmy sobie w tym momencie na pytanie, na czym tak naprawdę polega współpraca z menedżerem muzycznym. Najczęściej zależy ona od zapisów w umowie z nim zawartej. W większości przypadków menedżer muzyczny odpowiada za sprawy biznesowe związane z Twoją karierą muzyczną i w zamian za to otrzymuje określoną prowizję od Twoich przychodów. Średnio jest to około 15-20%. Mogą to być na przykład przychody z koncertów, ze streamingu Twojej muzyki, ze sprzedaży akcesoriów itd. Wszystko zależy od warunków zawartych w umowie. Dla początkującego artysty taka współpraca z menedżerem muzycznym nie posiada praktycznie żadnego ryzyka finansowego, ponieważ artysta płaci menedżerowi dopiero w momencie, kiedy faktycznie zarabia na swojej muzyce. No właśnie, warto w tym momencie również opisać tą drugą stronę medalu.
Dobry menedżer nie nawiąże z Tobą współpracy, dopóki po pierwsze nie zarabiasz na swojej muzyce lub po drugie nie przekażesz mu wizji przyszłego zarobku. Menedżerowie działają trochę podobnie jak same wytwórnie muzyczne, czyli nawiązują kontakt i współpracują z wieloma artystami naraz i liczą na to, że jeden z tych artystów osiągnie sukces i zysk z tego artysty pokryje koszt pozostałych współprac. Przechodząc do metod odnalezienia menedżera muzycznego. Po pierwsze, daj mu się odnaleźć. Podstawową metodą odnalezienia menedżera muzycznego jest po prostu dać mu się odnaleźć. Aktualnie menedżerowie muzyczni poszukują artystów w internecie. Dlatego tak ważne jest, abyś był aktywny w mediach społecznościowych, abyś posiadał profesjonalnie przygotowane profile, abyś dzielił się swoją muzyką i materiałami z koncertów. W ten sposób zwiększasz swoje szanse na odnalezienie przez menedżera muzycznego. Co równie istotne, jeśli to menedżer muzyczny odnajdzie Ciebie, a nie Ty jego, to masz dużo lepszą pozycję negocjacyjną w przypadku negocjowania warunków takiej umowy współpracy. Czyli możesz negocjować na przykład jego prowizję, długość trwania umowy czy jego obowiązki. Drugi sposób odnalezienia menedżera muzycznego to poprzez portal LinkedIn. Wielu menedżerów muzycznych posiada tam właśnie swoje profile. Dlatego wykorzystaj wbudowaną wyszukiwarkę, aby takie osoby właśnie odnaleźć. Dodatkowym atutem tego portalu jest to, że możesz prześledzić dotychczasową karierę takiego menedżera muzycznego, czyli z jakimi artystami współpracował i jakie są jego dotychczasowe osiągnięcia. Jeśli chcesz bezpośrednio skontaktować się z menedżerem muzycznym właśnie przez ten portal, to musisz tam posiadać również swój profil. Trzecim sposobem na odnalezienie menedżera muzycznego jest poprzez Instagram. Do odszukania takiej osoby wykorzystuj hasztagi. Wielu menedżerów muzycznych i agencji menedżerskich wykorzystuje popularne hasztagi, takie jak hashtag menedżer muzyczny. Czwartym sposobem i jednym z najistotniejszych są koncerty. W aktualnym biznesie muzycznym to koncerty dają największy zysk menedżerowi oraz artyście. Dlatego jeśli poprzez taki występ menedżer zobaczy w Tobie potencjał, to masz dużo większą szansę, że nawiąże z Tobą współpracę. Jeśli jeszcze nie grasz takich profesjonalnych koncertów, to też nic nie szkodzi. Zamiast profesjonalnego koncertu możesz dać sobie szansę poprzez wystąpienia takie jak wszelkiego rodzaju open mic'i, koncerty charytatywne, przeglądy muzyczne. Zdziwisz się, jak wielu menedżerów muzycznych wciąż uczęszcza na tego typu wydarzenia. W przypadku takiego występu kluczowa jest Twoja osobowość, Twoja pewność siebie na scenie i kontakt z widownią. Punkt piąty. Grupy na Facebooku. Jest wiele grup na Facebooku zrzeszających menedżerów muzycznych. Dołącz do takiej grupy i zapytaj o możliwość współpracy. Punkt szósty. Networking.
Największe i najlepsze wrażenie na menedżerze muzycznym zrobisz, jeśli spotkacie się twarzą w twarz na dowolnym evencie muzycznym. Jest wiele wydarzeń organizowanych dla ludzi związanych z biznesem muzycznym. Staraj się jak najczęściej w takich wydarzeniach uczestniczyć i dzięki temu możesz osobiście zaprezentować się danemu menedżerowi. Ostatni, bonusowy sposób na odnalezienie menedżera muzycznego. Jeśli znasz artystę, który tworzy w podobnym gatunku do Ciebie i jest na podobnym etapie rozwoju Twojej kariery muzycznej, a posiada menedżera muzycznego, z którym osiąga już określone sukcesy, to warto, żebyś z takim menedżerem się skontaktował. Dzięki temu Ty masz pewność, że jego działania są skuteczne, a on otrzymuje artystę, z którym ma możliwość osiągnięcia równie podobnego sukcesu. Na zakończenie pamiętaj, że jeśli jesteś na początku swojej kariery muzycznej, to tak naprawdę nie potrzebujesz menedżera muzycznego, ponieważ samemu możesz wiele rzeczy załatwić. Jeśli jednak koniecznie go potrzebujesz, to powyższe wskazówki na odnalezienie go będą dla Ciebie pomocne. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli uważasz, że był on dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę i pamiętaj o subskrypcji. Dołącz również do grupy na Facebooku, gdzie tworzymy społeczeństwo muzycznych biznesmenów. Link znajdziesz w opisie odcinka. Zapraszam Cię również na naszego Instagrama. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki. Cześć!